Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Xizer i to was w kolejnym odcinku, moi drodzy, z Dead by Daylight na serwerze testowym, moi drodzy. Rework ogólny <clears throat> Trickstera. Ogólnie rzecz biorąc, yy, jest to interesujące, yy, co z nim zrobili, dlatego że yy, potrzebujemy tylko i wyłącznie trafionych sześć ostrz, żeby odpalić gwóźdź programu. Plus został zwiększony movement speed, jak widzicie, na normalny. I range ogólnie tego jest zwiększony, jeżeli chodzi o jego nożyki, i niektóre addony zostały zmienione, tak jak na przykład ten jeden, który tutaj użyjemy, czyli za każde kolejne trafienie ostrzem otrzymujesz łącznie jeden procent do pośpiechu, maksymalnie siedem. Bonus przypada po niecelnym rzuceniu ostrzy yy, wprowadzeniu, lub, lub po wprowadzeniu ocalałego w stan agonii. Czyli jakby tak wiecie, do haste'a całkiem mocny ogólnie yy, ten yy, addon. Także zagramy sobie tym tricksterem. Zobaczymy, jak to rzeczywiście się prezentuje z tymi trafieniami ostrzami, jeżeli chodzi o main event głównie, bo jestem naprawdę ciekawy. Także jeżeli odcinek się Wam spodoba, pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, zostawić subskrypcję na kanale i komentarz, jeżeli macie taką ochotę. No i co, dzisiaj taki wylew tego kontentu, że nie wiem, czy jutro jakiś odcinek wrzucę, postaram się i tak, ale chcę zobaczyć, jak ten trickster działa, ponieważ był to um, swojego czasu mój mainik. Teraz już tak średnio ogólnie rzecz biorąc, ale jestem naprawdę ciekaw, co oni z nim zrobili, jeżeli chodzi o ten main event. Chcę to zobaczyć na własne oczy swoje, naprawdę, ponieważ opis tego był niesamowity, jeżeli chodzi o właśnie na stronie D B D, jak działa właśnie nowy Trickster. Także sprawdzimy go <clears throat> w akcji, moi drodzy. Oczywiście na te boty, bo ja nie mam zamiaru szukać gierki tysiąc lat. Także zobaczymy, zobaczymy, czy rzeczywiście potrzebujemy tylko sześciu strzałów na to. To jest naprawdę kulminacyjne pytanie. Otworzę sobie tutaj szafeczkę, żeby zużyć twojego tego perka. Ok, widzimy kolegów. <clears throat> I ten haste też fajnie, jakbyśmy zużyli. Dobra. Jeden, o, mam movement speed. Dwa, trzy. Oj, już straciliśmy, ale... Bo patrzcie, jak nam się szybko ładuje ten main event. Co jest? Boże. No niesamowite, ty. Ja pieprzę, moi drodzy. Co tu się dzieje? Krócej on trwa. Nie możemy... A, okej, okej, nie możemy rzucać ostrzami, ale te... Nie wiem, wydaje się to mega mocne ogólnie, nie będę ukrywał, jak dla mnie. I jeszcze wziąłem sobie ten addon czerwony, że wiecie, że po skończeniu regeneruje nam całe ostrza po gwoździu programu, także... Kurde, no okej, okej. Genik skręcony jak to boty, wiadomo. Czy ktoś tutaj jest? Chyba nie, okej, skopmy genika. Ale patrzcie to, rzeczywiście potrzebujemy tylko, tylko chyba sześciu tych i mamy cały, kurczę, zapełniony licznik main eventu. Trwa on krócej. O, troszkę chyba inne odgłosy, takie mam wrażenie. Okej, tam koleżanka ucieka sobie z dwoma. O kurde, co tu się dzieje? Także no jest to naprawdę ciekawe. Ja pieprzę, mamy main event, ty patrzcie to. Okej, gonimy ją, odpalamy.
Okej. O, ja pieprzę. I got bamboozled. No tutaj to nic nie, nie zrobisz, koleżanko, przykro mi. Ej, powiem tak, jak, jak nie będziecie bobami jak ja, to jesteście w stanie powalić na spokojnie raczej tym main eventem. Bo no, <laughs> jak się w tym celujecie, to naprawdę na close range'a? Kurde, no chance. Co to te efekty? Widzicie to w ogóle? Co tu się baguje jakoś? Okej, okay, misnęliśmy, ale to z tym movement speedem, powiem wam, całkiem fajny iridescencik się szykuje chyba. Tam kogoś widziałem, czy mi się tylko wydawało? O, to jest pytanie. Tutaj kogoś na pewno widzę. Jonas Brothers. Oj. Okej, misnąłem. Skopmy tą paletę, bo on będzie tutaj lupował wokół ciągle, właśnie. Oj. I trzy procent movement speedu większego, ty. Okej. Okej, main event, siup. There is no escape, man. Holy moly. Czyli zrobili tak jakby Trickstera, tak wiecie, tak, żeby bardziej rzeczywiście aż tak mega dużo z tych ostrzy korzystać. Kurde, powiem wam, nie wiem, mi się to mega podoba. Nie ukrywam, że wydaje mi się to jako mega mocny buff ogólnie. Dajcie znać, co wy sądzicie w komentarzach, jeżeli chodzi o to, bo naprawdę, jak dla mnie, jest to giga, giga fajne. Jak dla mnie, mówię, jak dla mnie to jest moja opinia. Możecie mieć totalnie inną opinię. W ogóle nie muszę prawie, wiecie, reloadować się strzałów, bo mamy ten właśnie iridescent. O. Oj, fajnie jakbyśmy trafili. Okej. Koleżanko. Okej. Dobra, podgonimy ją. I siup. Trafię cię, dobrze. O, ja pieprzę. Oro, oro. O, te boty lubią jukować, umieją naprawdę tutaj jukować, ale no. No chance, no chance. Te dwa iridescenty naprawdę łączą się, powiem wam, mega fajnie, naprawdę. Nie musimy prawie w ogóle reloadować, także te perki na otwieranie szafek tak właściwie są bezużyteczne. Naprawdę, nie musimy z nich korzystać w ogóle. O, patrzcie, wyciągnąłem i już od razu mówię, no to są boty. Wiedzą, co się dzieje. Wiadomo, jak to wygląda. Dobra. Hello? A idę kogoś ty, what the fuck? Jestem zagubiony we mgle chyba troszeczkę. No dobra. O, tam jest koleżanka, dobra. Hello, mister. Mogę trafić cię chociaż raz? Wolałbym dwa, żeby chociaż, okej, małe movement speed chociaż trochę zwiększony, jeden procent zawsze coś. No tutaj to jest taka lupa, że raczej nic nie zrobimy, ale... Ale możemy naprawdę sobie tak wystakować te procenty w ogóle i, wiecie, biegać z nimi ogólnie, to jest spoko sprawa. Oj, no tylko na pewno nie robić tak jak ja, bo to...
Oj, no. Tak, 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 tak też nie róbcie, naprawdę. To, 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 to nie ja, pod Bogiem. Gdzie ty uciekasz, koleżanko? Dobra, ja powiem ci tak. Smacznej kawusi. Iś, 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 iś. Okej, nice, we got it. Nie wiem, co te boty robią, one chyba są też confused, co tu się odpieprza. Naprawdę. <laughs> To się ściągnie, halo? I pełny ciągle mamy reload. Ja cię rupia. No dobrze. No dobrze, dobrze. Haczyk dla kolegi. Siup, dla koleżanki, sorry. Barba coś ciekawego nam powie? Chyba nie. Możemy otworzyć szafkę, może jakieś aurę nam pokaże przy okazji. Okej, ściągnęli Feng, spoko. Szafka, e, value, coś? Chyba niezbyt. Okej, kolego. Jeden. Oj, jeden, d, oj. Jeden. Kurwa, ja nie umiem strzelać, moi drodzy, tym. Ja cię mogę z autoataku powalić, ale chciałbym sobie chociaż trochę nastakować tego speeda, wiesz? Wiesz co? Autoataczek pogardy. O kurde, co tak się drzesz, ty? Też ten main event, jak widzicie, jest naprawdę sporo aktywowany. Nie musimy go od razu skastować, tego nie zmienili. Czas na kasta mamy naprawdę spory. Ogólnie, także też jest spoko, naprawdę. Możemy sobie do, dojść do jakiegoś surwa po prostu i skastować wtedy dopiero tego main eventa, nie? Naprawdę git sprawa. Na ostatnią chwilę może klikniemy, co? Nic nie widzę raczej tutaj, ale... Ktoś tutaj może być, tam pewnie, w szaku. Okej, okej. Albo nie w szaku, tutaj chyba, co? O, ta. Iś. Okej, mamy dwa procent movement speeda więcej, spoko. Ajaj, misnąłem. Dobra, dobra. Oj, koleżanko, obawiam się, że to jest twój koniec. dwadzieścia siedem tych i teraz sobie używamy to. Iś, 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 ostrzał. No i dobrze. I zapełnione, ty. No mówię, te dwa iridescenty się naprawdę mega łączą, powiem wam. Mega, mega, mega. Kurde, no może powiem wam, że po tym może wrócę do Trickstera, naprawdę. Wydaje się mega przyjemny. Nawet tymi, wiesz, z, z reloadami to ja tutaj nie mam problemów i tak, ale po prostu same w sobie te dwa iridescenty. Spoko sprawa, wiecie, nawet na nadgonienie leciutkie ten jeden procent movement speedu zawsze jest... Chwila, bo ja tutaj... Yy... I get bamboozled. Siema, koleżanko, słyszę cię. O, hello there. Da się też tak fancy rzucać, wiecie, że... O, dobra, ale ja nie będę rzucał fancy, będę rzucał jak popieprzony po prostu. O. Boże.
I siup. Lalalala. Dziękuję. Dziękuję, dziękuję. Reloada nie muszę, bo drugi iridescent. No i czterdzieści cztery pociski znowu. Kurde, moi drodzy, naprawdę. On top, on top, normalnie taki trickster będzie grany pewnie ten. Ja się nawet wiecie, ten jeden procent movement speedu co siedem strzałów maksymalnie. Można to zastąpić jakimś innym też addonem oczywiście, jak najbardziej. Myślę, że będzie tutaj miało większy sens. Bo nie każdy musi tutaj tak fancy umieć tutaj rzucać tymi nożykami, co nie? Okej, on ciągle do przodu biegnie jednak, spoko. A to jest ta. Fengmin. Koleżanko. Okej. Okay. Oj, patrzcie, jak one dżekują, kurde, śmiecie małe. O naj, dlaczego? O kurde, koleżanko. O, przyjmowałaś sobie hitków. Nara tam, kurde, palgumito. Palgumito. Bym musiał zagrać naprawdę na ludzi i zobaczyć, jak to się prezentuje. Te boty naprawdę umią grać. I naprawdę ładnie lupują i kręcą te geny, właśnie, a propos. Ale ten trickster naprawdę daje radę, kurczę, tak solidnie daje radę. Okej, gdzie znajdziemy kolegę Jonaha? Ostatniego. Jonah, Jonah. Nie widzę go. Otworzyłbym sobie szafkę, żeby sprawdzić. Może gdzieś tam się w obrębie znajduje. Okej. Powiem wam, że nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Jonah ewidentnie gdzieś przepadł. Ale naprawdę, wydaje się to mega, mega spoko, moi drodzy. Nie chcę jej też kampić oczywiście, ale... Chciałbym znaleźć Jonaha, halo, policja. I chciałbym obliczyć, czy naprawdę tylko sześć strzałów w ogóle tutaj z tych ostrzy yy, zapełnia nam cały main event, bo też tak mówię sześć strzałów, ale nie liczyłem, więc fajnie jakby się sobie rzeczywiście policzyli. Okej. Oj. Jeden, dwa, trzy, cztery, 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 o kurwa. Prawie cztery. Kolego? O, okej, nieważne, ograł mnie. Pójdziemy za nią. Koleżanko. Okej, sorry. Cztery, pięć. Tak, sześć, rzeczywiście sześć. Okej, czyli rzeczywiście sześć po prostu, nie wiem, to jest kurde fajne, fajne. Żeby nie powiedzieć, że za mocne, ale fajne. Naprawdę fajne. <laughs> Kurde, nie wiem, naprawdę, mi się to podoba. Mi się to podoba fajnie. A ten typek gdzie jest, że nie widzę jego aury nawet? Kampi gdzieś tutaj w rogu pewnie. Chami prostak. Gena kręci, patrzcie to, jaki kozak się znalazł.
Main event. Dobra. Może uda mi się chociaż jeden stage zbić jego H P, co? Ojej, idealnie, moi drodzy, idealnie. Lepiej być nie mogło, powiem wam. Myślę. Ogólnie też chyba oni zmienili mu, że potrzebujemy jeden mniej nożyk do właśnie wbicia w surwa, żeby go powalić, także też spoko. Nie no, powiem wam osobiście, mega mi się to podoba, mega ta zmiana na plus jak dla mnie. Mniej trwa ten main event, ale krócej w sensie, ale to jakie oro można tym zrobić według mnie, to jest ogólnie fajne, naprawdę zajebiste ogólnie. Dajcie znać, co wy sądzicie w komentarzach, naprawdę dla mnie mega, mega spoko zmiana. Może w końcu będzie jakoś bardziej grywalny, kto wie. E, Także no, e, no i tyle, moi drodzy. Ja dziękuję wam za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, pamiętajcie o lajkęsie w górę, o subskrypcji, o komentarzu. Dla mnie fajna zmiana dla Tricksterka, bardzo mi się podoba. No i co, ja się z wami żegnam, także trzymajcie się do następnego, moi drodzy, i pa pa.